Witam, nazywam się Łukasz i będę narratorem tego filmu. Wraz z kolegami chcieliśmy przedstawić, jak zaczęła się nasza historia z recyklingiem. Obecnie każda nasza zużyta puszka trafia do punktu recyklingu. Niestety nie było tak od zawsze. Wcześniej nikt nie zwracał uwagi na to, gdzie wyrzuca puszkę. Przez co mieliśmy mały śmietnik na boisku, to utrudniało nam grę, a także było przyczyną licznych kontuzji. Często zamiast piłki trafiona była puszka. Kontakt z puszką nie był przyjemnością dla naszego bramkarza.
No dobra.
Liczne kontuzje to istna zemsta natury za to, że marnotrawimy surowce podatne na recykling.
Oto przyczyna tego nieszczęsnego wypadku.
Puszka jest lekka, atrakcyjna wizualnie, a także nie tłukąca się. Jednak najważniejszy jest fakt, że materiał, z którego została wykonana, czyli aluminium, po odpowiedniej obróbce nadaje się do ponownego użycia. Ważną rzeczą jest fakt, że materiał z puszki, czyli aluminium, może zostać w stu procentach odzyskane, a powtarzać to można w nieskończoność i nie powoduje to żadnych strat jakości metalu. Co to wszystko ma wspólnego z naszą historią? A już mówię. Pewnego dnia poszedłem obejrzeć swoją łąkę, na której rosły piękne sosenki. Jednak widok, który ujrzałem, bardzo mnie zaskoczył. Zapytałem się, co robią na mojej łące. Oni powiedzieli, że szukają złóż boksytu. Pokłóciłem się, gdyż to była moja łąka. Oni jednak mieli silne argumenty. Twierdzili, że bez złóż boksytu nie będzie puszek, a to jest zalecenie wyższych instancji i muszą tu kopać. Powiedzieli także, że gdybym nie rzucał puszek gdzie popadnie, nie musieliby tego robić. Przypomniało mi się wtedy, jak wyglądał nasz powrót z pracy. Po tym wydarzeniu zdenerwowałem się i postanowiłem, że pójdę na spacer. Spotkałem tam dziwnego człowieka. Był to, jak się później okazało, pan Henryk. Pan Henryk, wbrew pozorom, jest bardzo bogatym człowiekiem. Jednak jest także zaangażowany w recykling. Przebiera się w normalne ubrania po to, by nie można było go rozpoznać. Zbiera surowce wtórne i zachęca do tego młodzież, gdyż sam otworzył punkt recyklingu. Tam surowce wtórne zamieniane są na punkty, a te w wartościowe nagrody. Jest to bardzo dobry sposób, aby zachęcić młodzież do takich akcji jak recykling. Wiedzą oni, co robić z puszkami i dlaczego to takie ważne. Było mi głupio, gdyż pan Henryk zbierał puszki, które sam wczoraj wyrzuciłem.
Od tego momentu razem z kolegami postanowiliśmy się zmienić, a zaczęliśmy od posprzątania boiska. Zebrane puszki postanowiliśmy oddać do punktu recyklingu pana Henryka. Zaczęliśmy organizować także sprzątanie lasu. Biegaliśmy po lesie i szukaliśmy puszek. Niestety często ludzie zostawiają tam po sobie śmieci, nie wiedząc o tym, że szkodzą sobie, przyrodzie, a także innym ludziom. Zebrane puszki postanowiliśmy oddać do punktu recyklingu pana Henryka. W zamian za nie dostaliśmy nową piłkę, bo oczywiście stara przebiła się, gdy graliśmy jeszcze na boisku z puszkami. Tak zaczęła się nasza przygoda z recyklingiem. Od tej pory dbamy o przyrodę i zawsze zbieramy puszki, a następnie oddajemy je do specjalnych punktów. Ty też tak możesz. W wielu szkołach organizowane są zbiórki surowców, za nie dostajesz nagrody. Zachęcam do udziału w takich akcjach, gdyż sami w nich uczestniczymy. Teraz każda nasza puszka wpada do kosza, a nie na chodnik. W filmie udział wzięli Mateusz jako robotnik, a także kierowca. Karol jako drugi robotnik, a także wracający z pracy. Patryk jako pan Henryk, a także robotnik. No i ja jako szukający recyklingu.